Moja droga, zbieram myśli, by napisać do ciebie kolejny list. Mam dla ciebie słowa, które noszę w sercu od dłuższego czasu. To moja prawda o życiu, miłości, o nas samych, którą chcę ci dziś przekazać. Może też stanie się twoją prawdą. Moja prawda jest taka, że bez względu na to, jak bardzo starasz się zatrzymać pewne osoby w swoim życiu i jak mocno zaciskasz dłonie, by nie pozwolić im odejść, to chcę, żebyś wiedziała, że co naprawdę jest twoje, nigdy cię nie opuści. W głębi serca wiesz, że to, co przeznaczone, zawsze znajdzie drogę, by dotrzeć do ciebie. Zaufaj mi, kiedy mówię, że właściwi ludzie wybierają cię z tą samą intensywnością, z jaką ty ich wybierasz. Nie będziesz musiała błagać o miłość, której jesteś warta, ani zmuszać się do tłumienia swoich uczuć, by nie wyjść na kogoś, kto zbyt mocno pragnie. Pewnego dnia spotkasz kogoś, kto będzie w harmonii z twoją duszą, kto od pierwszego spotkania staje się twoją przyjazną przestrzenią. Kogoś, kto wybierze ciebie bez wahania, kto uczyni z ciebie swoją ulubioną osobę, bez skomplikowanych gier, bez niepotrzebnych walk. To będzie miłość, której nie będziesz musiała udowadniać ani o nią walczyć, bo będzie szczera, czysta i tak naturalna jak oddech. Chcę, abyś wiedziała, że nigdy nie miało znaczenia, jak mocno trzymałaś się rzeczy, które nie były dla ciebie, jak bardzo się starałaś, jak bardzo walczyłaś, bo to, co niewłaściwe, zawsze odchodzi, a to, co jest ci pisane, rozkwitnie przed tobą, jak kwiat otwierający się na pierwsze promienie słońca. Właściwe rzeczy, właściwi ludzie zawsze zdecydują się zostać. Jest w tym ogromna siła, spokój, który przychodzi z wiedzą, że życie układa się tak, jak powinno, kiedy pozwalamy rzeczom płynąć swobodnie, a ludziom odejść lub zostać zgodnie z ich sercem. I gdy przestajemy walczyć o to, co nigdy nie miało być nasze, odkrywamy, że najlepsze rzeczy w życiu to te, które naprawdę nas kształtują, przychodzą do nas, gdy jesteśmy na to gotowi. Zaufaj mi, moja droga, że każdy krok, który stawiasz w swoim życiu, prowadzi cię bliżej do tych, którzy będą ciebie wybierać, którzy będą widzieć w tobie swoje wszystko. I wtedy, gdy to się stanie, zrozumiesz, że wszystko inne było tylko preludium do tej jednej wyjątkowej symfonii. Gdy przychodzi chwila, w której ta symfonia rozbrzmiewa pełnym blaskiem, poczujesz w sobie coś, czego wcześniej nie znałaś. To będzie spokój, który wypełni każdą przestrzeń twojego serca. Spokój wynikający z tego, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, z dokładnie tymi osobami, które są ci pisane.
Wiesz, moja droga, życie jest pełne momentów, w których trzymamy się kurczowo tego, co znamy, bojąc się, że jeśli puścimy, zostaniemy z niczym. Jednak to właśnie w tych chwilach, kiedy znajdujemy odwagę, by pozwolić rzeczom płynąć, odkrywamy, że nasza siła tkwi w umiejętności odpuszczania tego, co nie służy już naszej duszy. To nie oznacza, że ta osoba, te osoby które, i te chwile, te wspomnienia były bezwartościowe. One kształtowały nas, uczyły, prowadziły przez różne zakręty życia. Ale tak samo jak fale przychodzą i odchodzą, tak i my musimy pozwolić niektórym rzeczom odpłynąć, by na ich miejsce mogło przyjść coś nowego, coś, co w pełni odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Pamiętaj, że miłość, na którą zasługujesz, nie wymaga od ciebie kompromisów, które bolą, ani rezygnacji z tego, kim jesteś. Prawdziwa miłość nie sprawi, że poczujesz się mniejsza, niepewna, zagubiona. Prawdziwa miłość to ta, która jest twoim przeznaczeniem, będzie twoim wsparciem, fundamentem, na którym zbudujesz swoje najpiękniejsze życie. I choć może teraz wydaje ci się, że to jest odległe, nieuchwytne, zapewniam cię, wszystko co najlepsze jeszcze przed tobą. Gdy nadchodzą te dni, w których wątpisz, pamiętaj o jednym. Czas jest twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Każdy dzień, każda chwila przybliża cię do tego, co naprawdę dla ciebie ważne. I kiedy te chwile w końcu nadejdą, będziesz wiedziała, że czekałaś dokładnie tyle, ile trzeba, że przeszłaś przez wszystko, co było konieczne, by dojść do tego miejsca, w którym będziesz mogła z pełnym przekonaniem powiedzieć: to jest moje, to jest to, czego szukałam. Życzę ci, abyś w każdej chwili pamiętała o tej prawdzie. Życie to nie tylko seria przypadkowych zdarzeń, ale misternie tkana opowieść, w której każda nić ma swoje miejsce. Nie bój się więc puszczać tego, co nie jest twoje, bo gdy to zrobisz, otworzysz swoje serce na coś znacznie większego, piękniejszego i bardziej prawdziwego, niż kiedykolwiek mogłabyś sobie wyobrazić. I gdy ta chwila wreszcie nadejdzie, kiedy znajdziesz się u progu nowego etapu życia, rozpoznasz ją od razu. Będzie w tym delikatność, a jednocześnie niesłychana siła. Zrozumiesz, że wszystko, co do tej pory przeżyłaś, każdy ból, każde rozstanie, każda niepewność miało swój sens. Przygotowywało cię właśnie do tej chwili, kiedy będziesz gotowa przyjąć to, co naprawdę jest twoje. Nie musisz się śpieszyć ani gonić za tym, co jeszcze nie nadeszło. Zaufaj, że życie toczy się swoim własnym rytmem, a każdy moment, który przeżywasz, jest częścią większego planu. Może teraz nie wszystko jest jasne, może czasami czujesz się zagubiona, ale pamiętaj, to właśnie w tych momentach wzrastasz najbardziej.
Twoje serce jest jak kompas, który prowadzi cię tam, gdzie powinnaś być, jeśli tylko pozwolisz mu na to. Być może spotykasz na swojej drodze ludzi, którzy spróbują cię zatrzymać, którzy nie będą rozumieć twojej drogi. Mogą pojawić się chwile zwątpienia, gdy poczujesz, że zbyt wiele ryzykujesz, że łatwiej byłoby zostać w znanym miejscu, znanej relacji, niż otworzyć się na nieznane. Ale to właśnie te decyzje, te wybory, w których decydujesz się pójść za głosem swojego serca, definiują, kim jesteś naprawdę. Pozwól sobie na to, by być odważną, by stawiać czoła swoim lękom, by odpuścić to, co nie przynosi ci radości. Wiesz, prawdziwa odwaga to nie tylko zdolność do walki, ale także do odpuszczania tego, co nie służy już twojemu rozwojowi. To umiejętność zaakceptowania faktu, że nie wszystko, co tracimy, jest stratą. Czasem jest to po prostu uwolnienie miejsca na coś nowego, coś lepszego. Mam takie powiedzenie, strata jest nieodgadnionym zyskiem. Pamiętaj o tym. Kiedy patrzysz w przyszłość, patrz na nią z nadzieją. Zamiast bać się tego, co przyniesie, otwórz swoje serce na możliwości, które przed tobą stoją. Każdy dzień jest nowym początkiem, szansą na zbudowanie życia, które naprawdę będzie odzwierciedlało to, kim jesteś. I kiedy to życie zacznie się kształtować, gdy zaczniesz otaczać się ludźmi, którzy naprawdę cię rozumieją, którzy kochają cię taką, jaką jesteś, bez żadnych warunków, wtedy poczujesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Niech te słowa będą dla ciebie jak taki przewodni list, jak mapa, którą możesz się kierować, gdy poczujesz, że jesteś na rozdrożu. Pamiętaj, że prawdziwa miłość, prawdziwe szczęście przyjdzie do ciebie w odpowiednim czasie i wtedy wszystko, co wcześniej było niewyraźne, staje się jasne. Wtedy zrozumiesz, że to, co jest dla ciebie przeznaczone, nigdy cię nie ominie. Niech twoje serce będzie zawsze otwarte. Niech nigdy nie braknie w nim wiary w to, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. I wiedz, że jestem z tobą w każdej chwili, w każdym kroku, który stawiasz na tej drodze. Moja droga, pisząc do ciebie te słowa, czuję, jak nasza rozmowa o życiu, o miłości i o przyszłości powoli dobiega końca i jednocześnie otwiera nowe drzwi, nowe rozdziały, które czekają na swoje odkrycie. Ale zanim zakończę ten list, pozwól, że podzielę się z tobą jeszcze jedną refleksją, która być może przyniesie ci odrobinę ukojenia i nadziei.
Życie to niezwykła podróż, pełna niespodzianek, zakrętów i niespodziewanych spotkań. W tej podróży nie zawsze mamy mapę, która wskaże nam dokładną drogę. Czasami błądzimy, czasami zatrzymujemy się na chwilę, by złapać oddech, innym razem ruszamy naprzód z pełnym przekonaniem, że wiemy, dokąd zmierzamy. Ale bez względu na to, gdzie jesteś teraz, gdzie byłaś i gdzie jeszcze się znajdziesz, pamiętaj, że każda z tych chwil ma swoje znaczenie. Ważne jest, byś ufała swojemu wewnętrznemu głosowi, temu cichutkiemu podszeptowi w twoim sercu, który mówi ci, co jest dla ciebie dobre. Ten głos to twoja mądrość, twoja intuicja, twoje wewnętrzne światło, które nigdy cię nie zawiedzie, jeśli tylko jemu zaufasz i pozwolisz się prowadzić. Wiem, że życie czasem wydaje się pełne wyzwań, a droga przed nami bywa mglista. Ale kiedy patrzysz w przyszłość, nie patrz na nią przez pryzmat lęków czy przeszłości. Patrz na nią jak na nieskończone pole możliwości, jak na pustą kartkę, którą możesz zapisać według własnego planu. Czasami droga, którą myślimy, że powinniśmy iść, nie jest tą, która jest dla nas najwłaściwsza. I to też jest w porządku. Życie ma dla nas czasem inne plany, lepsze niż te, które sobie sami wyobrażamy. Dlatego gdy kolejny raz poczujesz, że coś się kończy, że coś musisz puścić, zrób to z odwagą. Wiedz, że puszczając to, co nie jest dla ciebie, otwierasz swoje serce na nowe początki, na nowe doświadczenia, które przyniosą ci więcej radości i spełnienia. A kiedy nadejdzie ten moment, gdy spotkasz, co naprawdę jest twoje, poczujesz to głęboko w sobie. Będziesz wiedziała, że jesteś w miejscu, które jest ci przeznaczone. Czasami to, co właściwe, nie przychodzi od tak w błysku oka. Czasami trzeba cierpliwie czekać, pozwolić życiu płynąć swoim rytmem. Ale gdy to nadejdzie, gdy to, co właściwe, zakotwiczy się w twoim życiu, poczujesz, że wszystko inne było tylko przygotowaniem do tej chwili. I wtedy, w tej ciszy, w tym spokoju odnajdziesz siebie, taką, jaką zawsze pragnęłaś być, otoczona miłością i wsparciem, które są tak głębokie jak twoje własne serce. Kończąc ten list, chcę, abyś wiedziała, że jestem z tobą w tej podróży. Niezależnie od tego, gdzie zaprowadzi cię życie, zawsze będziesz miała moje wsparcie, moją wiarę w ciebie i moje najserdeczniejsze życzenia, byś odnalazła wszystko, co jest dla ciebie najcenniejsze. Niech każda twoja decyzja, każdy krok, który podejmujesz, będzie odzwierciedleniem twojej prawdziwej natury, twojego wewnętrznego piękna i siły. Niech wszystko, co jest dla ciebie przeznaczone, znajdzie cię w odpowiednim czasie i niech będzie to dla ciebie źródłem niewyczerpanej radości. Zawsze przy tobie i dla ciebie.
Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.